Co? No? No powiedz, co masz zamiar zrobić? No co zamierzasz zrobić, co?
Nie wiem.
No co, dasz mu je? Co? Dasz je Arturowi? No Marta, no nie możesz, nie możesz nie wiedzieć, no musisz zdecydować, no. No nie możesz tak po prostu nie wiedzieć. Musisz zdecydować.
Byłem pewny, że zrobiłem ci dzieciaka, wiesz? Poczułem to, no nie? Jak się kochaliśmy. Ej! Spadaj!
Za podsłuchiwanie ludzi idzie się do więzienia.
Spokojnie. Spokojnie. Chcę się z tobą żenić.
Człowieku, to był szybki numer na jeden raz!
Ale nie wstydź się, proszę cię, nie wstydź się. Kocham cię. Poczekaj! Chcę, żebyś za mnie wyszła. Chcę... Poczekaj, chcę, żeby nasze dziecko... Chcę, żebyśmy je razem je wychowywali, rozumiesz?
Kurwa, obudź się! Urodzę to dziecko i oddam je komuś, rozumiesz to? Oddam je!
Chcesz oddać moje dziecko?
Tak, chcę oddać twoje dziecko!
Chcesz pozbyć się mojego dziecka? Chcesz pozbyć się mojego dziecka?